Witam Ciebie bardzo serdecznie, Ireneusz Fudro z ireneusz fudro kropka p l. W tym nagraniu chciałbym pokazać Tobie, w jaki sposób możesz wybrać grupy, znaleźć grupy na Facebooku, interesujące Ciebie grupy, e, czy to pod kątem po prostu Twoich zainteresowań, ponieważ szukasz jakichś grup i chciałbyś do nich przynależeć, chciałbyś się z nimi w tych grupach wymieniać swoim doświadczeniem, chciałbyś poznać ciekawych ludzi na ten temat. Być może to są grupy Twoich zainteresowań, być może, być może są to grupy gdzieś, gdzie interesuje Ciebie w, w danym temacie, jesteś zainteresowany, albo też po prostu pod kątem biznesowym szukasz grup, w których szukasz partnerów biznesowych, szukasz potencjalnych klientów. Teraz Tobie pokażę, w jaki sposób do takich grup możesz dotrzeć, wykorzystując tego Facebooka. Natomiast wspomnę również o tym, w jaki sposób możesz do tych grup później robić reklamy, ponieważ jest to świetne, jest pewnego rodzaju świetne rozwiązanie, które pozwala docierać tylko i wyłącznie do osób znajdujących się w danych grupach i właśnie do tych osób kierować później reklamy. To mogą być oczywiście reklamy, które kierujesz pod kątem biznesu, bo akurat ja się zajmuję marketingiem internetowym, natomiast to mogą tak samo być reklamy, które kierujesz pod kątem chociażby jakichś, nie wiem, wspólnych spotkań, organizacji jakiegoś wspólnego eventu pod kątem Twoich zainteresowań, jakiegoś wspólnego wydarzenia, które chciałbyś ogłosić właśnie tylko i wyłącznie, jeżeli chodzi o członków danej grupy, nie kierować go do całego Facebooka, tylko skupić się na członkach jednej konkretnej grupy i to już w tym momencie Tobie opowiem. Więc to, co będziemy potrzebować, to przede wszystkim zmienić język na Facebooku. Ja na co dzień działam na języku angielskim i w tym momencie Tobie pokażę, jak to zrobić. Wchodzisz tutaj sobie w zakładkę ustawienia. Ustawienia tutaj, jak tutaj widzisz. Następnie wybierasz język i zmieniasz język tutaj na English, ale pamiętaj, żeby zmienić go na U S, tak? Tutaj w nawiasie jest U S, nie U K, tylko U S. Zapisujesz. I w tym momencie, przechodząc do swojego już profilu na Facebooku, masz tutaj go po angielsku. To, co nas będzie interesowało, to wyszukiwarka tutaj w górnej części. I właśnie to jest cały klucz, jeżeli chodzi o wyszukiwanie grup na Facebooku na języku angielskim, ponieważ w tym momencie możesz sobie chociażby zrobić taką opcję, że wpisujesz sobie słowa kluczowe. O czym, co mam teraz na myśli? Zanim zaczniesz szukać grup, zastanów się, jak te grupy się nazywają, jakie to są słowa kluczowe, jak, jak byś mógł te, nazwać, te grupy nazwać, ponieważ wiadomo, że jedna grupa Do w jednej grupie mogą, do jednej grupy mogą prowadzić kilka słów kluczowych, czyli na przykład jeżeli dałbym Tobie przykład na przykład marketingu sieciowego, to wiadomo, że jeżeli wpiszemy tutaj marketing sieciowy, to jak najbardziej tutaj pojawi się wiele grup. To, co Tobie proponuję zrobić, to oczywiście tutaj na samym końcu masz możliwość kliknięcia dalej. Jeżeli tutaj klikniesz, to wyświetlą się Tobie to właśnie te grupy, o których tutaj wspomniałem przed chwilą. E, oczywiście, żeby dotrzeć do osób w danych grupach, musimy tutaj kliknąć na przycisk More, a następnie kliknąć na Groups. E, tutaj masz e, oczywiście dodatkowe opcje, możesz tutaj zobaczyć, jakie są osoby w grupach, jeżeli chodzi o tą frazę kluczową, czyli marketing sieciowy. Możesz e, zobaczyć, jakie są zdjęcia w tych grupach, czyli jakie zdjęcia zostały udostępnione w tych grupach. Natomiast to, co nas interesuje, jakie są strony w tych grupach, tak, bo to tak samo jest dosyć istotna rzecz, jeżeli chodzi o strony, bo być może szukasz tylko i wyłącznie grup, natomiast jest też wiele stron, które mają w tytułach marketing sieciowy, jak tutaj widzisz doskonale, te strony się tutaj to wyświetlają i masz możliwość również przejścia na te strony, do tej strony, przekliknięcia, polubienia tych stron i wtedy będziesz miał możliwość również kierowania reklamy do osób, które lubią dane fanpage, tak zwane. Natomiast nas teraz interesują tutaj grupy i załóżmy wchodzę tutaj sobie na grupy. No i wiadomo, pod frazą marketing sieciowy będzie tutaj sporo grup, grupy polskie, grupy zagraniczne. Natomiast ważne jest, żeby zmieniać frazy, tak? Czyli kolejną frazą kluczową w tym wypadku by był M L M. I, ta, i tutaj zrobiłem błąd, ponieważ zrobiłem tutaj, mm, wpisałem samą grupę M L M. Powinienem zrobić tak, jak tutaj teraz widzisz, i kliknąć tutaj na dole w tak zwane, no tą lupkę taką. Jeżeli tu kliknę, znowu pojawi mi się ta sama opcja, w dół daję more, daję group i w tym momencie będą się pojawiały grupy, które w tytule mają słowo M L M. Tak? Jeżeli klikniemy sobie tutaj na ludzi, to będziemy tutaj mieli ludzi, którzy po prostu gdzieś tą tematyką się interesują, gdzieś mają coś wspólnego z M L M-em, tak? Czyli tutaj widzisz M L M, M L M, M L M, M L M, no to jak tutaj dokładnie to widzisz. Ale nas interesują grupy, tak? Czyli tutaj widzisz przez całą masę tych grup. Trzeba to przeglądnąć te grupy i, i dokładnie zobaczyć, gdzie, co i jak się znajduje. Więc w taki sposób możesz szukać ciekawych grup na Facebooku. Ja Ci dam teraz na przykładzie jeszcze chociażby moje, tym, co ja się zajmuję, marketing internetowy, mark, marketing internetowy. Ok, marketing internetowy. No i jak tutaj widzisz, more, więcej, więcej grup, marketing internetowy. I gdybym na przykład chciał, tak jak Tobie opowiedziałem wcześniej, zrobić reklamę do ludzi, którzy znajdują się chociażby w przykładowej grupie, damy marketing internetowy, pomoc i dyskusja, wchodzę sobie na taką grupę i klikam tutaj members, czyli tak zwani członkowie danej grupy.
Po kliknięciu Members wyświetla mi się lista członków tej grupy i gdybym chciał zrobić y, reklamę do, do tej grupy tylko i wyłącznie, to to, co bym teraz musiał zrobić, to odpalić program, który za to odpowiada. Tutaj gdzieś w okolicy tego wideo będziesz miał do niego dostęp, tak, ten program nazywa się Get All. Urucham, uruchamiam sobie taki program jednym kliknięciem myszki, daję start. I tak naprawdę to jest wszystko, co muszę robić. Ta grupa ma około czterystu członków i zobacz, jak, jak szybko ten program w mgnieniu oka potrafi wybrać ludzi, wybrać osoby, które znajdują się w tej grupie, a później oczywiście do tych osób może skierować reklamę. Wybrał czterysta pięćdziesiąt trzy osoby w kilka sekund, nawet nie zdążyłem powiedzieć. W tym momencie nie będę Tobie mówił, co dalej z tym, z tymi osobami robić, bo to nie jest tematem dzisiejszego wideo. Mógłbym Tobie podpowiedzieć jeszcze jedną rzecz, że, że jeżeli już masz jakieś fajne grupy, ciekawe grupy, to na przykład to, co możesz zrobić, damy marketing, marketing internetowy, marketing internetowy, wybrałem sobie ciekawe grupy. Gdybym chciał wejść na daną grupę, grupy, coś tutaj źle kliknąłem, oczywiście, że źle kliknąłem, ponieważ zrobiłem błąd. Marketing internetowy, ok. Grupy. Trzeba uważać na literówki, bo tak to wygląda. I gdybym chciał daną grupę, załóżmy mm, tą grupę, czy, czy, czy jakąkolwiek inną grupę, tak, taką małą jakąś weźmiemy sobie grupę, dziewięć czy tam trzy osoby są, to mm, mam możliwość, żeby oczywiście tutaj kliknąć, dodaj się do tej grupy, tak? Natomiast ważna jest inna kwestia, którą chciałem Tobie powiedzieć, żebyś, jeżeli znajdziesz swoje ciekawe grupy, bo taki jest cel twój, żeby znaleźć ciekawe grupy, które, które Ciebie interesują, to tutaj akurat ja to mam po angielsku, natomiast to jeżeli będziesz miał potem po polsku, to będziesz miał po polsku, możesz kliknąć dodaj, dodaj do ulubionych bądź usuń z ulubionych. Jeżeli klikniesz dodaj do ulubionych, to po swojej lewej stronie na monitorze teraz widzisz tutaj grupy, które ja mam na przykład ulubionych i te grupy tutaj się znajdują i mi to fajnie ułatwia potem życie, bo mogę sobie sprawdzać akurat, co w danych grupach się dzieje, to mam informację o tym, ile jest postów w danych grupach i nie muszę później już szukać tych grup na nowo i tylko te grupy, które mam w ulubione, znajdują się tutaj. Gdybym chciał tą grupę usunąć z ulubionych, po prostu klikam sobie tutaj, e, usuń z ulubionych, będzie to po polsku, dodać do ulubionych, będzie to, e, będzie to e, po, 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 jeżeli będzie chciał usunąć, dodać, tak? A po angielsku to jak tutaj widzisz, remove for favorite e, i, czy add for favorite e, i tak to będzie wyglądało, czyli taka kolejna wskazówka dla Ciebie. Rób sobie takie coś, ponieważ Tobie to poprawi później możliwość komunikacji z tą grupą. Więc tak to wygląda. Mogę Tobie podpowiedzieć jeszcze jedną rzecz. Jeżeli chcesz znaleźć ciekawe grupy na Facebooku i załóżmy znajdziesz interesującą Ciebie osobę, załóżmy, że wejdziemy sobie na jakąś grupę tutaj z marketingu sieciowego chociażby.
I, i na przykład chciałbym coś znaleźć jeszcze, jeszcze szersze grupy, tak, zobaczyć, co się dzieje. I na przykład wejdziemy sobie pierwszą jakąś tam lepszą, lepszą osobę, która tutaj, którą tam gdzieś napotkam. I jeżeli on ma tutaj udostępnioną możliwość grupy, widzisz, groups, to możesz po jego grupach odnaleźć interesujące Ciebie grupy, czyli jeżeli on lubi daną grupę w danej tematyce, to prawdopodobnie będzie lubiał inne grupy w danej, danej tematyce, czyli na przykład jeżeli on lubiał grupy z, z zakresu marketingu sieciowego, to jak tutaj widzisz, są tutaj grupy z zakresu marketingu sieciowego i dzięki temu możesz do tych grup dołączyć również e, i te osoby, które są w danych branżach, też są w innych grupach. Dzięki temu możesz w łatwy sposób prześledzić, w jakich grupach jest Twoja konkurencja, osoby swojej konkurencji na przykład, i do tych, i do tych grup się dołączyć, czy też do tych grup e, później e, zrobić reklamę płatną, tak? Bo taki jest tego e, ogólny sens, żeby do tych grup, do tych grup właśnie docierać. Ok, dziękuję Tobie bardzo ślicznie za obejrzenie tego materiału wideo. Pod tym materiałem wideo na pewno znajdziesz e, jakoś więcej informacji, być może będziesz mógł, miał, miał możliwość zapisu na e, jakiś darmowy kurs, więc zobacz dookoła, co się dzieje tego materiału wideo. Ja Ciebie pozdrawiam serdecznie, Ireneusz Fudro z ireneusz fudro kropka p l. Dziękuję Tobie za obejrzenie tego materiału wideo. Pozwól, że zadam Tobie pytanie. Czy gdybym pokazał Tobie coś bardzo konkretnego, coś na czym w stu procentach mógłbyś skorzystać, to czy byłbyś w stanie zainwestować kilka sekund swojego czasu, by się temu przyjrzeć? Domyślam się, że jesteś szalenie ciekawy i zastanawiasz się teraz, o jaką możliwość chodzi. Dlatego pod tym wideo, dokładnie tutaj pod spodem, kliknij teraz, a następnie podaj swój adres e-mail, a ja natychmiast wyślę do Ciebie bardzo krótką, ale bardzo konkretną informację na ten temat. Ale to nie wszystko. Jeżeli Ty również nie chcesz, by w przyszłości omijały Ciebie cenne informacje ode mnie, zasubskrybuj mój kanał, klikając tutaj w swoim prawym górnym rogu przycisk subskrybuj. Jeśli chcesz zobaczyć więcej materiałów na tematy, które Ciebie zainteresowały, tutaj po swojej prawej stronie masz możliwość przejścia bezpośrednio do mojego bloga lub też do kolejnego materiału wideo. Upewnij się, że zobaczyłeś możliwość, jaką dla Ciebie przygotowałem i zasubskrybowałeś mój kanał na YouTubie, a ja już czekam na Ciebie z kolejnymi wskazówkami. Ireneusz Fudro, biznes w internecie, za rękę, krok po kroku.